Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Tibijskich Przygód. Kontynuujemy po raz ostatni Dark Apprentice. Jak lecimy, lecimy. Lecimy, nie śpimy. <coughs> Killing you gets expensive. Dobra, ciśniemy ich. Okej, no nie, no będziemy. Pięknie. A jeszcze się możemy uleczyć. O sto się nie uleczymy raczej, więc na chillku. <coughs> No także tutaj bardzo niewielki waste jest. Te, te, te trzeba mm, tylko mięska jeść. Jedz mięsko, będziesz wielki. Nieprawda. Nieprawda. Nie trzeba jeść mięska, żeby być dużym. No proszę. E, no chyba. Tak, ale nie mam mleka przy sobie, więc no. Nie mogę promować teraz mleka. No. Ale idzie nieźle. Idzie naprawdę, uważam, nieźle. <clears throat> Naprawdę nie najgorzej. Wracamy sobie do góry. Wystarczy w lewo krok zrobić. Już, już jest idealnie. O mój Boże, dobra, będę musiał zapamiętać ten myk, chociaż na ostatnie sto tych Dark Apprentice'ów. Jeszcze tutaj parę kółeczek i Fajrant! A, w duszy. Co w duszy gra? Okej, ciśniemy dalej. Okej, ciśniemy dalej.
<clears throat> E, no, dobra, dobra. Pięknie, pięknie, pięknie nam idzie. czterysta siedem. czterysta osiem. One Tap Dragon Breath. Nie wiem, wcześniej wypadało więcej tych różdżek. Jak tu przyszedłem za pierwszym razem, naprawdę masa. A teraz, nie wiem, trzy. Attention, please. Oh shit. Dobra. E, trzeba tutaj, nie wiem, tyle wywalić. Trzeba wziąć rózgę. No nie ma, nie ma, że nie wezmę rózgi. Za sto dwadzieścia się nie uleczę, więc o, mogę się leczyć. Okej. Okay. No dawaj, dawaj, lecz się troszkę. Czy ja się... Nie, dobra, już teraz się nie leczę. Na maksa, więc mogę się leczyć. Ja nie lubię waste'ć <clears throat> many na niepełne leczenie. Niech mnie mana doda tyle, ile może. I shielding pięćdziesiąty siódmy. Wspaniale, wspaniale. <clears throat> Dobra, idziemy wyżej. To co, to teraz może tu w lewo. Bo tu widzę jeden, dwa.
czterysta dwadzieścia cztery, czterysta dwadzieścia pięć i czterysta dwadzieścia sześć. Idzie fajnie. O, mamy kolejny plecak. Dobra, bierzemy kolejnego. Kolejne Dark Magician, Magiciany. Mag, Magiciany. I jeszcze te Apprentice'y. Magicjan, Magicjanuszem. Nawet fajna nazwa. Magicjanusz. Okej, mamy Health Potion. No. Health Potiona, proszę Państwa, proszę Państwa. Mana Potiona. Zmunczować musimy. <clears throat> Strong Health Potiona. Ile jeszcze? sześćdziesiąt. Ostatnie sześćdziesiąt. Powinien w lewo przejść. Już błęda zrobiłem taktycznego. <clears throat> Zastanawiam się, gdzie te, gdzie to, gdzie to tak poleciało. Tutaj ok, dwieście kapa, tutaj... Nie no, te potiony dużo ważą, kurde. dwieście osiemdziesiąt i sto trzydzieści. No to sporo, to sporo waży. Niestety, niestety. Wait a minute. Someone hits me. Someone hits me. Okej. Ile to tam? No pięćdziesiąt siedem. No do, do, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, wejdziemy najpierw na wieżę. Potem tu kółeczko i na, z powrotem na tam. Mamma mia. Nie będziemy się tutaj bawić w chowańce. A jednak będziemy. Nie no, serio, muszę mięsko wyrzucać już. Nie wiem, co ja dalej mam wyrzucać. Ach, chyba blank runy pójdą. Zawsze to trochę kapa będzie. Chociaż z drugiej strony może pika bym wywalił. Aj, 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 aj. Ciężki wybór, ciężki wybór już. No musi nam starczyć jakoś kapa na ostatnich pięćdziesiąt. Dobra, idziemy wyżej. No nie no, wywalę tego pika, wywalam pika, dobra. <clears throat> Kolejna łopata poleci w razie czego. <clears throat> Tyle pieniążka tu leci. No i w najgorszym wypadku to te blank runy jeszcze polecą. Mam nadzieję, że mi starczy, bo w sumie no. Wtedy nie starczy, o, to będzie problem, to linę będzie trzeba.
Tak. Dobra, zostało nam czterdzieści dwa. Pójdziemy sobie tutaj na wieżyczkę i zobaczymy, ile wtedy nam się ostanie. Ale póki co, przerwa. Dobra, jesteśmy, jesteśmy i co to kasa leci, kamyk do zaczarowania broni wypada. Yy... Wiesz co, po kolei. Kasa leci tak, leci w cholerę. Natomiast ciebie chyba, nie wiem, nie było albo zignorowałeś, yy, bo w sumie to mi wypadły dwa kamyczki, ale nie, ja nie mogę ich użyć. To nie wiem, ktoś musi mi ich użyć, czy jak to wygląda? Orientujesz się? To chyba nie jest spoiler, więc... Chociaż nie, w sumie może to spoiler, może nie mów. Ja kiedyś tam może, nie wiem, zagadam z N P C-em, to wtedy się dowiem. Bo ogólnie mi te dwa Small Enchanted Ametysty wypadły i no i co, no i, no i wypadły. Tak, oczywiście, no mówię, Small Enchanted, Enchanted Small Amethyst. Albo Small Enchanted Amethyst, nie wiem, jakoś tak. No. Użyłem, to nie mogłem. <coughs> Na Mystic Blade chyba, chyba mógłbym, powinienem móc. Tak mi się wydaje. Ale może się mylę. Dobra, podleczmy się troszkę, bo tutaj przypał się dzieje. Dobra, nie no, leci łopata. Szkoda łopaty, ale leci. Ile jeszcze? trzydzieści sztuk, dobra, trzydzieści sztuk ostatnie nam zostało. trzydzieści sztuk, proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Jak cykniemy te trzydzieści, to Pirate. Nie, nie ściągałem broni. Co powinienem ściągnąć? <coughs> I didn't try it. No to nie jest zły pomysł, tak spróbować. No, to, to może zadziałać.
I teraz się nauczyłem. Tu w lewo i cyk, idziemy prościutko do schodów. Pięknie. O, masz ci znikł. Co za dupa. Przed chwilą było, wyrzuciłem łopatę, kurde, żeby mieć kapa. I już znowu mam cztery. Ja pierniczę. Dobra, to co? Nie wiem, chyba te polecą blank runy po prostu. Nie, no tak być nie może. Hmm, dobra, lecą. Blank runki. Ach, nie lubię tak wyrzucać, ale no trudno się mówi. Trzeba kapa mieć. <clears throat> Jest nasz pik. Trudno. Dark Magician. Dobra, no osiemnaście nam zostało. No to co to na tym kółku? No ja na pewno jak na tamtą wieżę pójdziemy, to już skończymy, ale pytanie, czy my musimy iść na tamtą wieżę, czy może już, już nam styknie po prostu. Oto jest pytanie. Bo byłoby miło, jakby nam stykło. Mhm. Tutaj co? No jeszcze chwila, moment i znowu zaraz. Kolejny plecak będzie zapełniony. dwanaście. Chyba będziemy musieli wejść. No ale dobra. To na chwilkę najwyżej wpadniemy. dziewięć, osiem, siedem. Mhm. I task będzie zrobiony.
<clears throat> Sześć. Dobra, no tutaj po prostu zróbmy ile tam trzeba, nie wiem, pięterek. Chyba to i piętro niżej starczyć powinno. A i my musimy tutaj... Która jest? Dobra, dziewiętnasta minuta. No to możemy się spotkać jeszcze z tym Timothy. Timothy. Nie wiem gdzie on, ale można go po, po, popatrzeć za nim. Dobra, no dwa się znajdą po drodze, tego tutaj pokonamy. O, jeden. Pięknie. To tutaj plecak pełen, pełen już. No i heja. Mamy fajrant. Dark Apprentice zrobione. Zaraz sprawdzę, co z nich wypada w sumie. Chociaż nie wiem. No, no zobaczymy. Ewakuacja stąd, dobra. A są jakieś itemy na very rare, ale co? To nie wiadomo. Trzeba to odblokować. By było, żeby było wiadomo. Dobra. Yy... Pójdziemy sobie teraz na południe. No i kończymy zaraz odcinek. Yy, sprawdźmy może te Dark Magiciany. Ok, dwieście dwadzieścia trzy. No to dobra, no to tutaj już połowę też powiedzmy, że zabiliśmy, nie fokusując ich. Pytałeś, czy ściągnąłem broń. Powiedziałem, że nie. Więc zakładam, że to zrobiłem źle. Dobra. Eee, nie będę teraz sprawdzał tego, bo nie wiem, na co będę chciał pójść. Jeżeli w ogóle na coś, więc na razie broń taka, jaka jest, mistyka, jak będzie coś, nie wiem. O sama Small Amethyst to w sumie nie wiem nawet, co to jest. I deposit all, yes. Dobra, yy, zerknijmy, poszukajmy Redward. Okej, tutaj yy, Musimy znaleźć Timothy'ego, jak dobrze pamiętam. Ale w sumie sprawdziłbym w quest logu, tak dla pewności. Eee, The Butterfly Hunt. Nie, moment, to było coś innego. In Service of Yalahar, okej. Find Captain and travel to the Timothy. Dobrze, okej. No, to musimy znaleźć Timothy. Ale Bogol z ciebie teraz. <clears throat> Nie wiem, co znaczy Bogol, więc nie wiem, czy powinienem czuć się urażony, czy nie. Soylance. Dobra, Soylance. Tutaj gość do pogadania. Co to jest Pitos? Palimuth. Palimuth. Aha. A wiesz, że nie wiem? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie powiem ci, bo nie wiem. Jest Timothy. Jest Timothy. Dobra. Hello, hi. Ym, nie wiem. Re, report. Mission. Może mission prosto będzie. O, oh, I mentioned a friend of mine. Tak, może, ale ja mam od ciebie notes chyba wziąć. Cholera, aż sprawdzę, bo u research resa, research notes. Research notes. Ok, dostaliśmy, w porządku. <clears throat> Okej, dobra, może Palimut, okej. Okej. Dobra, no to to z tym Palimutem, dobra. Kapitan Cook.
Dobra, teraz. Mam pięć i pół tysiąca. No. No nie no, tak blisko, że ja muszę, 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 muszę. Gdzie to jest? Ach, lepiej. Single. Jeden mniej. Dobra, musimy się udać teraz do Edron. Do Verdina zajść. <clears throat> Oddać mu notatki. I nie będziemy brać kolejnego zadania, bo... Albo nie wiem, weźmiemy, ale nie będziemy robić. Na razie... Na razie to jedno niech będzie. Ru, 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 ru. O, jest ta nutka. Fajna. No. Ale wiesz co? Ja lubię, ja lubię tą Stibi, tą co teraz jest. Hi. E, notes. Yes. Tak, mamy pięćset G P za nasze. Wow, wow. Mission może? Nie, dobra, nie będziemy, nie będziemy zaczynać. Tak. Złota zasada. Dobra, bo dobra i darmowa, ale dobra. I dobra. Co to jest? Green Demon Helmet? What the fuck? Dobra, nieważne, nie wnikam.
Okej, no to co? To chyba będziemy sobie kończyć na dzisiaj te balety. Która to dwudziesta ósma minutka. No myślę, że myślę, że tak. Nie wiem, nie wiem, stanę tu po prostu. Zakończymy odcinek i będziemy myśleć następnym razem, co, co następnym razem będziemy robić. Póki co, no to na razie, cześć.